No to idziemy tutaj na spacerek, musimy wszystko wypełnić.
Tak? Chcecie Państwo wziąć udział? Spróbować? Długopis, ołówek.
Tak.
Bawimy się w questing. Questing, zabawa polegająca na rozwiązywaniu zagadek w terenie.
Dzień dobry.
Udajemy się w teren według wskazówek, rozwiązujemy poszczególne zagadki i później wpisujemy hasło. Zabawa kończy się i zaczyna tutaj. Kiedy przychodzi, przychodzą uczestnicy z rozwiązanymi zagadkami, to otwiera się przed nimi skarbiec z nagrodami. No zapraszam.
Ale są różne, ale te są różne.
Ołóweczki
Te, te tutaj. No.
Cały komplet ulotek można wziąć już sobie dodatkowo.
Nie,
Proszę Pani, też za chwileczkę sobie wybierze nagrody.
Zeszyty edukacyjne.
Tutaj.
Sześć Z.
Wybieramy, co tam się podoba. Czy coś
Coś widzisz?
Tak, rozwiązane wszystkie zadania. Kredeczki do wyboru, książeczki i bardzo. I może wybierać nagrody.
Jak będzie ktoś chciał to samo, to zaraz doniesiemy.
Tak, to